Unser wesentlicher Schwachpunkt.
Proszę postawić.
Aber wenn er wiederhergestellt ist, sind die Züge rollen.
Po przywróceniu ruchu pociągów pojawia się kolejny problem.
Die Minen müssen funktionieren, die Linien müssen funktionieren.
Port, kopalnie i linia muszą być sprawne.
Ja. Sorgen Sie dafür.
Mamy chętnych.
Nutzen Sie alle Ihre Kanäle. Die Leute sollen wissen, alles wird weiterlaufen wie bisher.
Wykorzystaj do tego wszystkie kanały. Ludzie muszą wiedzieć, że wszystko będzie przebiegać jak dotychczas. Nic się nie zmieni. Powinni iść do pracy.
Alles läuft so weiter. Danke.
Dziękuję. Angielskie okręty w fiordzie. Atakują, generale.
Ich denke, die deutsche Flotte hat alles unter Kontrolle.
Myślałem, że mamy to pod kontrolą.
Und warum wurden wir nicht gewarnt?
Dlaczego nas nie ostrzeżono? A szlak? Do piwnicy.